Cześć, jestem YT Game i witam was w walce wieczoru o mistrzostwo Golden, Golden YouTube w stypulacji Hell in a Cell. To jest oczywiście o mistrzostwo Golden YouTube. Hell in a Cell match, mistrz, zwycięzca Royal Rumble, czyli Yung, zmierzy się z mistrzem Golden YouTube, czyli Wojtasem, który sam spytałem się go oczywiście, żeby nie było, bo nie chcę mówić, że ktoś coś mi napisał, a potem będzie, że nie napisał i kłamie, że to on chce, wybierze stypulację i on wybrał stypulację Hell, znaczy Hell in a Cell po prostu, nie? Rozumiecie? Dobry ten sok. Sepi, znaczy nie, to jest, to jest jogurt, Jezu. Jogurt piję właśnie. Fruwite. Jogurt pitny. No nie wiem, czy taki pitny, nie wiem. I zaczynamy to. Wchodzi sam Wojtas. Mistrz Golden YouTube. Który... Czy tak, ja powiem tak, jak była, pamiętam to ta seria moja, gdzie walczyłem przeciwko innymi o mistrzostwo Golden YouTube. I najpierw tam przegrałem z Babatunde, wygrałem o walkę z Reyem Mysterio, żeby zdobyć tam kontendera. Potem przyszedł jeszcze raz Babatunde, teraz się inaczej zrobiłem, wziąłem moich widzów do tego, żeby było jeszcze jakoś w ogóle, wiecie, inaczej. I no mamy Hell in a Cell match. Jak to w ogóle wyjdzie? Muszę powiem wam szczerze, jak to wyjdzie pomiędzy tymi dwoma panów. I ja szczerze obstałem Wojtas obroni mistrzostwo. Czy nie, ja nie chcę nic mówić, że Yung e, jest słaby tam czy coś, nie? Tylko że on wszedł, jak pamiętam, z numerem dziesiątym, czyli ostatnim. Aż sprawdzę nawet. Bo ja, ja już mówiłem to kilka razy, mam słabą pamięć, strasznie słabą. O, wywaliło mi YouTube'a, <laughs> super. Dobra, moi drodzy, lecimy. N X T krzyczą. Jest, mamy mistrzostwo, walkę o pas Golden YouTube. Jest sam Yung. I chyba właśnie, jak pamiętam, Yung wygrał tą walkę. Yung chyba wszedł z numerem ostatnim, nie?
Weighing in at two hundred twenty pounds, he is the Wild Side.
What? Website? No, mówiłem, Jung wszedł z numerem dziesiątym. Wyeliminował mnie jako ostatniego. A mogłem to być ja, moi drodzy. To mogłem być ja. No ale no co poradzimy, no. Jung zmierzy, zmierzy się z samym mistrzem o mistrzostwo Golden YouTube, a potem Woj-, do Wojtasa napiszę, zobaczymy, co jeszcze powie, z kim byś chciał się zmierzyć, jaka stypulacja, czy da mi, mi walkę o mistrzostwo, czy coś takiego, mam nadzieję, że odpiszę, ale jak nie, no to walimy się saka z, z nim w jakiejś stypulacji po prostu, jak, jaką wybierze. Zobaczmy, piękny krono od Wojtasa, rozpoczynając tę walkę, Wojtas podnosi Junga, zobaczmy, będzie suplex, zobaczmy suplex, bardzo piękny supleksik, piękny kopniak. Wojtas podnosi Junga, zobaczmy, piękny z półobrotu prosto z łokcia. Zobaczmy, podnosi Junga, kopniak, zobaczmy. Chwila. Pedigree! Już? Co? Raz, dwa, trzy, co? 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 Przysięgam, ja nic nie robiłem, przysięgam.
Here is your winner, still Wild Side.
Aha! Ja przysięgam, to jest moja pierwsza próba. Przysięgam, to jest pierwsza próba. Wojtas obrania mistrzostwa. Dlaczego tak szybko? I czemu to był, to był squash match? To ci mam squash, squash match rating pięć na sto. To nieźle, nie? Powiem wam. Ja nie mogę. Wojtas obrania mistrzostwa w takim łatwym pojedynku, szybkim oczywiście. Dobra, Wojtas, napisz mi, jakbyś mógł oczywiście, mam nadzieję, że mi napiszesz, z kim chcę zawalczyć i w jakiej stypulacji. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych na moim kanale, prawdopodobnie w poniedziałek. Trzymajcie się i cześć!